30 lat temu, 14 grudnia 1981 roku, w kopalni węgla kamiennego Piast w Bieruniu na poziomie 650 rozpoczął się najdłuższy strajk w historii Polski. Protest zaczął się pod ziemią. Żądano uwolnienia aresztowanych działaczy Solidarności i zniesienia stanu wojennego. Poniedziałek, 14 grudnia. Drugi dzień stanu wojennego wprowadzonego w PRL przez rząd generała Jaruzelskiego. W dniu tym chyba większość załogi, udając się do pracy, niczego dobrego nie oczekiwała. Zmiana pierwsza przebiegła bez najmniejszych zakłóceń. Dopiero jeden z pracowników przedsiębiorstwa robót górniczych starał się przekonać załogę do pozostania na dole. Do zmiany pierwszej na poziomie 650 dołączyła druga i spora liczba ludzi z poziomu 500. W chwili obecnej jest nas około 2000. Podjęliśmy strajk okupacyjny. Jednym z postulatów do dyrekcji KWK Piast było uwolnienie jednego z działaczy Komisji Zakładowej Solidarności, aresztowanego w nocy z 12 na 13 grudnia. Wtorek, 15 grudnia. Dowiadujemy się, że pracownicy powierzchni przerwali pracę i organizuje się pomoc dla strajkujących pod ziemią. Dochodzi informacja, że przed bramą kopalni zbiera się tłum matek i żon z dziećmi. Otrzymujemy zapewnienie o dostawach żywności i wszystkich niezbędnych rzeczy. Docierają pierwsze informacje. Strajkowały kopalnie Staszic i Wujek. Załogę potraktowano okrutnie. W akcji brało udział ZOMO i wojsko. Są ofiary śmiertelne. Piątek, 18 grudnia. Przed kopalnię zajechały trzy skoty z wojskiem. Na ich widok kobiety z płaczem zaczęły interweniować. Dowódca zwrócił się o spokój, ponieważ przyjechali tylko po materiał wybuchowy z poziomu 500, po załadowaniu odjechali. Wigilia. Czwartek, 24 grudnia. Jak tradycja każe, wszyscy muszą zasiąść przy jednym stole. Dowiadujemy się o zjeździe biskupa wraz z księżmi. Od tej chwili panuje nastrój nie do opisania. Uzmysłowienie sobie kolacji wigilijnej bez najbliższej rodziny powoduje kryzys. Ze łzami w oczach łamaliśmy się opłatkiem i składaliśmy życzenia. O 24 wysłuchaliśmy pasterki transmitowanej z Warszawy.
Tymczasem władza szykowała się do blokady kopalni i złamania górniczego strajku, ostatniego już w kraju. Poniedziałek, 28 grudnia. Po pierwszych rozmowach z władzą jedni patrzyli optymistycznie, drudzy zaś z góry zakładali niepowodzenie, co zaważyło na przebiegu sytuacji. Władze to wykorzystały i przedstawiły ultimatum. Nie chcieliśmy uwierzyć, że tyle trudu poszło na marne, lecz wyjechałem z wszystkimi kolegami.
Wyjeżdżajcie już, chłopcy, od Piasta.
Nie wiedzieliśmy, co nas może spotkać. Strajk pod ziemią trwał 14 ciężkich dni.
Pora, chłopcy, opuścić tę dziurę.
Z początku było nas 2000.
Baby płaczą, napiekły wam ciasta.
Do końca dotrwał 1000.
Złota klatka uniesie was w górę.
Kiedy i oni wyjechali, władza aresztowała przywódców, a większość strajkujących zwolniono z pracy.
Zjeżdżajcie, już szychta skończona.
Ale to nie koniec tej historii.
Pielęgniarki i lekarz są w szatni.
Strajk w Piaście nie poszedł na marne, bo dziś, po 30 latach, najdłuższą szychtę wspominamy już przecież w wolnej Polsce.
Porozwożą was suki do domu. Mają wszystkich wasz szyb jest ostatni. Pan pułkownik wyciągnie sam rękę. Gdzieś w kantorku bulgocze już czajnik. Żona z wujka ma czarną sukienkę, a poza tym jest wreszcie normalnie.